Witam na kanale Kulinarny Freestyle. Dzisiaj przygotuję dla Was danie, w którym nie ma głównego bohatera. Mamy 4 podudzia z kurczaka, około 10-11 pieczarek pokrojonych w ćwiartki. Skrzętnie z tyłu ukryta pietruszka. Ja zabieram się do gotowania, a Was zapraszam do subskrybowania kanału. Zaczynam. Zaczynam od kurczaka. Pieprz świeżo mielony ląduje na kurczaku. Teraz sól. Obracamy. Pyk, pyk. I ponownie sól. Kurczak gotowy. Przetrę tylko ręce. No i zabieramy się za pieczarki. Do pieczarek dorzucamy pietruszkę, tak? Tutaj mam przygotowany rozmaryn z tymiankiem, po pół łyżeczki wymieszane. Tak samo dorzucam do pieczarek. Ląduje kilka kropel oliwy. Tak, troszkę więcej. No i co teraz? Całość ląduje razem z kurczakami w rękawie i wrzucamy do piekarnika. Do gotującego się bulionu wrzucamy szklankę mąki kukurydzianej i od razu energicznie mieszamy, żeby nie powstały nam grudki. I teraz gotujemy na wolnym ogniu, cały czas mieszając. Szczypta soli. Zmniejszymy sobie ogień, tak żeby nam troszkę pyrkało. I cały czas mieszamy. Na patelnię trafiła cebula, lekko ją zeszklimy. Trafiły też wcześniej podpieczone udka. Trochę je podsmażymy i za chwilkę dorzucam jeszcze pieczarki do cebuli, które się wcześniej upiekły w piekarniku. Jak zobaczycie, tutaj polenta jest już gotowa. Tam jeszcze ją leciutko przemieszam, trzymam ją na naprawdę małym ogniu, cały czas mieszając, żeby utrzymać temperaturę. Ale cebulkę już mamy gotową, jak widzicie, ładnie tutaj łapie gdzieniegdzie rumiany kolor, więc dorzucę teraz tutaj grzyby razem z tym sosem, który wytopił się, miałem powiedzieć, ale który tutaj uzyskaliśmy z pieczenia tych pieczarek. I tak samo trzymam dosłownie chwilkę, danie ląduje na talerz. Mam nadzieję, że powtórzycie ten przepis, jest naprawdę prosty.
A do tego i smacznie. Zapraszam na mojego bloga i za chwilkę wykładam. Tak prezentuje się gotowe danie. Polenta z podudziami z kurczaka, z pieczonymi pieczarkami i z cebulą. Najważniejsze na koniec świeżo mielony pieprz. No i oczywiście nie może zabraknąć świeżej pietruszki. Obsypujemy tutaj trochę pieczarki, polentę. Ja życzę smacznego, zachęcam do powtórzenia tego przepisu i widzimy się w kolejnych odcinkach kulinarnego freestylu. Do zobaczenia. Cześć!